I, i dlatego należy ograniczyć wszelki bezwarunkowy socjal e, dla imigrantów. Nie możemy być państwem docelowym dla imigracji socjalnej. Nie możemy nie powinniśmy. Absolutnie nie wolno tego robić. Staliśmy się państwem docelowym dla turystyki socjalnej i dla turystyki zdrowotnej, dla osób z paszportami ukraińskimi, najróżniejszych narodowości, także Rosjan, Gruzinów, e, najróżniejszych narodowości, które tam mieszkają, dlatego, że PiS, Platforma, Lewica, APSL przyjęły w poprzedniej kadencji tak zwane specustawy, które tylko... dają że Każdemu że oni tutaj z obcym pracują. paszportem bez zapłacenia w Polsce. Ani... Nie, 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 nie. To, czemu my jesteśmy przeciwni, to jest przywilej polegający na tym, że ludzie z obcym paszportem są uprzywilejowani ponad Polakami, dlatego, że bez zapłacenia ani jednej składki zdrowotnej mają dostęp do wszystkiego. I to trzeba znieść natychmiast. To trzeba znieść natychmiast. Natomiast jeżeli pracują, odprowadzają składki zdrowotne, będą traktowani tak samo jak wszyscy inni cudzoziemcy i obywatele naszego państwa, tego w naszej ustawie nie dotykamy. Dotykamy przywileju, <laughs> y który wprowadził dwa narody na utrzymanie jednego państwa. My nie możemy być drugim Kijowem. A PiS, Platforma PSL i Lewica zrobiły z Warszawy drugi Kijów, czyli stolicę utrzymującą dwa narody.